Cześć, siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj jest szesnastego lutego. Piękna, słoneczna pogoda utrzymująca się od kilku dni, a i tak mniej więcej około sześciu do dziesięciu nawet stopni. No i dzisiaj już postanowiłem trochę przewietrzyć swoje sadzonki palm, delikatnie je podlać, przygotować do nowego sezonu. Także zaraz zobaczycie, jak to wszystko wygląda. No i wyciągnąłem kilka wielodoniczek. Zobaczcie na to zieleń, a na to zieleń trawy. Jest różnica, nie? No właśnie, także wszystko wskazuje na to, że palmy udało się kolejny raz przezimować. Teraz je delikatnie jeszcze podlejemy, o właśnie takim spryskiwaczem. I przez kilka dni będą się aklima-, aklimatyzować w cieniu. No bo jak wiadomo, wstawimy je na słońce, to roś-, liście roślin nie są przyzwyczajone do tak intensywnego światła. Zaraz zrobią się żółte. One wyjdą z tego, nie? Ale kolejna regeneracja będzie ich sporo kosztować. Także póki co część jeszcze zostanie w zimowni, a część już tutaj sobie damy w cień, przed altankę, pod dachem. No jakby były jakieś tam spadki temperatur, no to wiadomo, dziesięć minut roboty i są z powrotem w pomieszczeniu. A teraz jeszcze pójdziemy do namiotu foliowego. Ja tam kiedyś, jak sadziłem pomidory na wiosnę, to wsadziłem kilka ziarenek. Już nie pamiętam, co to było, chyba trzysta sześćdziesiąt silver. Zobaczymy, co, e, jak, jak one przeżyły spadki temperatur. Było gdzieś około minus dwunastu kilka dni. Także idziemy, zobaczymy szybciutko jeszcze. Dobra, jesteśmy w namiocie foliowym. Syf na kółkach, ale to tym się nie przejmujcie. Zobaczcie, ja je przykryłem tylko kilkunastocentymetrową warstwą liści, która została mi po, y, okryciu gunery. Także patrzymy. Tere jest. Jest zielony. Ma się całkiem nieźle. Także, także przeżył. Wystarczyło tylko właśnie kilkunastocentymetrowa warstwa liści, takiej izolacji. No bo namiot foliowy niczemu nie izoluje, to jest zwykła folia. Także temperatura z zewnątrz była taka sama jak, jak tutaj właśnie w środku. Także tu jest chyba jeden. Zaraz się dogrzebiemy może do innych.
A mi coś wyskoczy z tych liści, jeszcze tego brakuje. No, coś się... Mamy kolejne. No zobaczcie. Zero. Zero jakichkolwiek uszkodzeń po... Chociaż... Chociaż tutaj jakieś tak jakby delikatne nacięcia, no mogłyby być troszeczkę, ale to jest... To jest nic. Ważne, że są zielone. No i mamy sadzonki przezimowane w gruncie. Gdzieś jeszcze może coś znajdziemy. <coughs> Chyba tylko te trzy były. No dobra, także ja idę działać, wynosić palmy. No i cieszyć się tym słońcem. Oby do wiosny, do marca. Dzięki, pozdrawiam, cześć.